Wiersze i wierszyki polskich poetów. Kundel. Do Warszawy do rodziny przybył kundel w odwiedziny. Chciał zobaczyć się na chwilkę ze swym starym wujkiem Wilkiem. Lecz przez drzwi mu warknął wujek, że dziś gości nie przyjmuje. Chciał się widzieć z dziadkiem Dogiem, 3 godziny stał pod progiem. Chciał wizytę złożyć harcom, lecz mu bramy nie otwarto. Chciał pogadać ze krewnym Szpicem, Szpic go wygnał na ulicę. Każdy jakieś ma wykręty, stryjek jamnik był zajęty. Babcia Seter miała gości, wuj Mops poszedł grać gdzieś w kości. Kundel się na nogach skłania od mieszkania do mieszkania. Pod murami chyłkiem, bokiem wlókł się biedny, krok za krokiem. I powtarzał z płaczem rzewnym: ach, źle być ubogim krewnym. Koniec.